siedemdziesięciu czterech uczniów z Kieleckiego Zakładu Doskonalenia Zawodowego zdecydowało się wziąć udział w niecodziennym obozie sprawnościowo-szkoleniowym w Centrum Szkolenia na Potrzeby Sił Pokojowych na Bukówce. Młodzi uczniowie klas wojskowych dzięki zajęciom teoretyczno-praktycznym mają doskonałą okazję, by sprawdzić swoje umiejętności i zdecydować o wyborze dalszej drogi życiowej.
Obozowe zajęcia rozpoczęły się wczoraj i potrwają pięć dni. W tym czasie kilkudziesięciu uczniów pierwszych klas mundurowych Zakładu Doskonalenia Zawodowego dzięki współpracy z Centrum Szkolenia na Potrzeby Sił Pokojowych przejdzie prawdziwą szkołę życia.
W ramach organizowanego obozu zapewniamy im zakwaterowanie, opiekę metodyczną i merytoryczną oraz udostępniamy obiekty do prowadzenia zajęć. My prowadzimy zajęcia dla młodzieży. O pro... Zajęcia te są o profilaktyce wojskowej. Uczymy ich podstawowych zagadnień związanych ze służbą wojskową.
W obozowych zajęciach uczestniczą głównie uczniowie klas pierwszych niepublicznego technikum zawodowego o profilu technik-mechanik, osiągający najlepsze wyniki.
Znajdują się tutaj na terenie jednostki, ponieważ w roku szkolnym dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące dziesiątym wprowadziliśmy tak zwaną innowację pedagogiczną programową, gdzie mogą właśnie przyjeżdżać tutaj do jednostki wojskowej, gdzie pod okiem wykwalifikowanej kadry żołnierskiej poznają zasady życia żołnierskiego, regulaminy, zasady musztry.
Obóz ma przygotować uczniów do służby ojczyźnie, z którą jego uczestnicy wiążą swoje życie, lub po prostu pomóc im podjąć decyzję o wyborze dalszej ścieżki życiowej.
Nie są to żołnierze, są to uczniowie, ale charakter zadań, które wykonują, niczym się nie różni od żołnierzy. Mam nadzieję, że takie zajęcia dadzą im chociażby pogląd tego, co się dzieje w wojsku i po prostu zdecydują o tym, czy ktoś będzie miał zamiar dalej iść tą drogą, czy po prostu zrezygnować.
Zajęcia składają się z dwóch części, teoretycznej i praktycznej. Ta ostatnia polega na aktywnym uczestnictwie w proponowanych przez centrum zajęciach. Wśród nich są ćwiczenia fizyczne, strzeleckie, poranna zaprawa, terenoznawstwo i łączność. Oczywiście uczniowie ze względów bezpieczeństwa nie posługują się prawdziwą bronią i amunicją bojową. Jednak, jak powiedział w rozmowie z nami komendant obozu, porucznik Paweł Wójcik, młodzi wojskowi z każdym dniem radzą sobie coraz lepiej.
Wczoraj było troszeczkę dużo strachu, bo to wiadomo, nowe otoczenie, mimo że klasy te raz w miesiącu szkolą się na bazie naszego centrum, ale zawsze nowi ludzie, nowa organizacja, czują się dosyć niepewnie, mniej więcej w godzinach popołudniowych już widać było pewne zmęczenie, ale dzisiaj, jak, jak można sobie zobaczyć, wszyscy no nowo zaczęli funkcjonować prawidłowo.
Zajęcia są bardzo w porządku. Instruktorzy są bardzo mili, potrafią wytłumaczyć bardzo dużo rzeczy.
Bardzo się cieszę, że wybrałam taki profil. Chciałam iść i tak w kierunku wojskowym i myślę o jakichś studiach oficerskich.
Z zajęć jestem zadowolony. Wybrałem tą szkołę, ponieważ interesuję się wojskiem i chciałbym dalej zostać tu w wojsku.
W czerwcu bieżącego roku do centrum na identyczny obóz trafi kolejna grupa uczniów.
Giniesz w szumie i natłoku informacji? My je dla Ciebie porządkujemy. Jesteśmy zawsze tam, gdzie dzieje się coś ważnego. Nowa Telewizja w Kielcach. Codzienne najświeższe wiadomości kieleckie. Sport, publicystyka. Mówimy o Twoich sprawach. Nowa Telewizja w Kielcach. Oglądaj codziennie w sieci Vectra oraz na portalu w w w kropka n t v myślnik kielce kropka p l. N T V. Twoje Kielce. Twoja telewizja.